Cześć kochani, witam Was na kanale i na pierwszym odcinku Projektowania Nowej Ery. Najpierw kilka słów wstępu, jak będzie wyglądać kanał i jak będzie wyglądała organizacja wszystkich wykładów. Przede wszystkim kanał będzie się składać z trzech bloków tematycznych: projektowanie nowej ery, rozmów przy kawie i shorts. Projektowanie nowej ery to będzie wykład na temat mojej autorskiej techniki projektowania nowych czasów. Jeżeli chodzi o rozmowy przy kawie, to będą konkretne przypadki architektoniczne i projektowe, dzięki którym będziecie mogli Państwo posiąść wiedzę na temat projektowania nowej ery oraz shorts, w którym będą złote wskazówki, złote myśli, dość krótkie, sześćdziesięciosekundowe. Jeżeli chodzi o projektowanie nowej ery, to przede wszystkim kilka słów postaram się przytoczyć, żeby rozjaśnić, o co chodzi z nowym projektowaniem. Żyliśmy do teraz w takich czasach, kiedy klient zgłaszał się do projektanta po to, żeby uzyskać to, co chce, nieświadomy koniecznie tego, co potrzebuje. Czyli przychodził klient do pani lub pana projektanta, wyrażał, wyrażał swoje chęci i ten projektant tworzył tylko i wyłącznie ładny projekt, takich, których są miliony na Pinterestie lub Instagramie. Jeżeli chodzi o projektowanie nowej ery, to jestem pionierem tego wszystkiego. Ja wymyśliłem autorską technikę, która przede wszystkim stawia człowieka w centrum, czyli nieruchomość ma oddziaływać na człowieka, co jest kluczowe, bodźco-, bodźco-, bodźcować go do rozwoju, co jest istotne. Nieruchomość ma nie tylko wyglądać. Zaprojektowana przeze mnie nieruchomość oczywiście będzie w stu procentach designerska, najwyższej jakości, ale będzie także ściśle dopasowana i w odpowiedni sposób stymulująca do rozwoju użytkownika. Czyli użytkownik dostaje projekt, potem ten projekt zostanie zamieniony na jego środowisko bytowania, albo dom, albo firmę, nawet ogród lub budynek użyteczności publicznej, który w odpowiedni sposób będzie wpływać na rozwój zawodowy, osobisty, rodzinny, społeczny, tudzież sportowy, e, takiego użytkownika. I teraz kilka słów o technikach, bo cała autorska metoda zawiera w sobie wiele technik ściśle dopasowanych do indywidualnej jednostki. Jeżeli chodzi o projektowanie nowej ery, to skupiłem się na autorskiej technice nostresowej, czyli będę starać się obniżać w projektowaniu Państwa poziom stresu, ponieważ żyjemy w ciężkich czasach i to mi się wydaje jest Oczywiste. Opanowałem tą technikę i aktualnie jestem jedynym człowiekiem na świecie, który to wykonuje. Także jedynym człowiekiem na świecie jestem, który wykonuje inne rzeczy, które zawiera cała autorska technika, czyli podnoszenie poczucia własnej wartości poprzez stymulowanie nieruchomości na człowieka, który, podkreślam, powinien być w centrum, i podniesienie poczucia bezpieczeństwa osobistego, wewnętrznego, które jesteśmy w stanie wybudować, stymulowanie odpowiednimi bodźcami, które nieruchomość ma przynieść człowiekowi, który, podkreślę po raz trzeci, jest w centrum. Następną techniką w autorskiej technice jest projektowanie fluktuacyjne, które ma nas wyprowadzić ze swego rodzaju traum, które każdy człowiek posiada i żaden projektant na świecie, jestem autorem tego i pionierem, nie skupia się na tym, więc, więc jest to dość nietuzinkowe, ale mam nadzieję, że, że wielu z Państwa będę mógł pomóc, ponieważ jest to kluczowe. Projektowanie nie powinno opierać się, jak do tej pory, wyłącznie na tym, że nieruchomość ma być ładna. Oczywiście każda nieruchomość, która jest zaprojektowana przeze mnie, jest w najwyższy sposób designerska i jest piękna, tylko że także dopasowana ściśle do konkretnego użytkownika, konkretnej istoty. Bo dla mnie najważniejszy jest rozwój tej istoty i dobro tego człowieka, a nie tylko jak dotychczas w branży projektowej, generalnie globalnie, opierało się to tylko na tym, że to ma wyglądać. Każdy jest w stanie otworzyć jakąkolwiek aplikację od Instagrama po Pinteresta, gdzie może zobaczyć miliony projektów, bardzo ładnych nieruchomości. Tylko że one nie są konkretnie dopasowane do danej istoty, one niekoniecznie bodźcują w odpowiedni sposób lub co gorsza bodźcują w negatywny sposób. Ja jestem, panie, ja jestem w stanie Państwu zagwarantować, że zaprojektowane wnętrze, e, tudzież ogród przeze mnie lub inne miejsce, które będzie odpowiednio bodźcować Państwa, rozwinie Was, usunie swego rodzaju traumy i zastymuluje do osiągnięcia homeostazy, takiej wewnętrznej. To będzie aspekt holistyczny oczywiście, bo tak jak powiedziałem, dla mnie jako projektanta, Wy Państwo i konkretny użytkownik danej nieruchomości jest najważniejszy. I teraz spieszę wytłumaczyć krok po kroku, troszeczkę chaotycznie, to moje pierwsze nagranie. Mam nadzieję, że mi wybaczycie to. Następne już będą zdecydowanie lepsze. Przede wszystkim projektowanie fluktuacyjne opiera się na tym, że człowiek, który znajduje się w swojej nieruchomości, poprzez stymulację odpowiednimi dodatkami i rotacyjność tego wszystkiego, którą ja zastosuję na podstawie analizy państwa i państwa, państwa historii życia, będzie to stymulowało do rozwoju państwa i do wyleczenia swego rodzaju traum. Jeżeli chodzi o projektowanie nostresowe, to zastosuję odpowiedni projekt w stosunku do każdego użytkownika indywidualnie, czyli każdego klienta.
W taki sposób, żeby obniżał poziom stresu. Jeżeli chodzi o podniesienie poczucia własnej wartości i podniesienie poczucia bezpieczeństwa wewnętrznego, to tudzież stosuję odpowiednie autorskie techniki, które mają na celu wyelewowanie, żeby nastąpiła elewacja tego wszystkiego. Czyli te wszystkie czynniki, które występują w domu, powinny bodźcować i stymulować do rozwoju konkretną jednostkę. Jeżeli chodzi o meritum tego wszystkiego, to jest przede wszystkim ukojenie człowieka. Już cztery lata temu, kiedy założyłem firmę, moim sloganem było to, że spędzamy ponad połowę życia w naszych domach. I chodzi o to, że ta połowa życia w naszych domach powinna zostać spędzona w taki sposób, żeby przynosiła sens. Nie chodzi o to, że my mamy być tylko odbiorcami naszego domu, który niekoniecznie jest w odpowiedni sposób zaprojektowany dla nas. I teraz poprę to paroma przykładami, ponieważ wiem, że jest to zawiłe na początku. Podczas następnych wykładów i spotkań przy kawie i shortsów na pewno o wiele bardziej Państwo zrozumiecie tą technikę i gwarantuję, że nie będziecie Państwo niezadowoleni. Będziecie Państwo w stu procentach zadowoleni, ponieważ mam jako projektant przede wszystkim na celu Państwa dobro. Czyli jeżeli chodzi o projektowanie nowej ery, przede wszystkim człowiek, tak jak podkreślam, jest wewnątrz. I stosując przykład, przychodzi do mnie klient, który przykładowo został porzucony w wieku nastoletnim przez ojca i matkę. Dokonuję takiej analizy jako istota z indywidualną ścieżką ewolucyjną danego klienta. Na tej podstawie jestem w stanie przygotować projekt, który będzie odpowiednio stymulować poprzez odwrotność i moją autorską technikę do tego, żeby wyciągnąć takiego człowieka z traum i żeby odpowiednio był zastymulowany. Czyli przykładowo wyrównać aspekt męski, wyrównać aspekt żeński, którego nie było. Lub jeżeli wychodzą inne sytuacje lub historie lub traumy w życiu takiego człowieka, jestem także w stanie w odpowiedni sposób to wszystko, to wszystko wyniwelować w taki sposób, żeby dana jednostka mogła prowadzić swoją indywidualną ścieżkę ewolucyjną w odpowiedni sposób i czerpać ukojenie przede wszystkim poprzez przebywanie w domu. Jeżeli chodzi o y, kwestię, jak to wygląda. Y, analiza człowieka online albo na żywo. Y, wówczas y, jestem w stanie zaprojektować na podstawie tej całej wiedzy, którą uzyskam od Państwa na temat Państwa życia, cały projekt, który będzie zgodny z Państwa istotami, Państwa ścieżką ewolucyjną, a przede wszystkim, który będzie oddziaływać na Państwa w odpowiedni sposób. I teraz kolejna ważna myśl. Umysł ma dostać to, co potrzebuje, a nie to, co chce. Większość z Państwa przychodzi do pań albo panów projektantów, którzy operują jeszcze systemem starego projektowania. Ja jako jedyny na świecie aktualnie opieram się na nowym systemie projektowania. Jestem autorem tej techniki. Nie mam jeszcze konkurencji, więc, więc jeżeli będziecie Państwo mieć potrzebę, to, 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 to jestem w stanie Państwu pomóc. Przychodzi taki klient do pań i panów projektantów, do których mówi: chcę mieć taką i taką konkretną nieruchomość. No i taki architekt wnętrz wykonuje odpowiedni projekt, który w żaden sposób nie skupia się na człowieku, nie skupia się na dobru tego człowieka, ani na rozwoju tego człowieka. Skupia się wyłącznie na ścianach. A mi chodzi o to, żeby odejść od tego, że nie są ważne ściany, tylko ważny jest człowiek. I chodzi o to, że nie człowiek jest dla nieruchomości, tylko nieruchomość jest dla człowieka, która we właściwy sposób powinna wytwarzać właściwe środowisko do bytu, żeby ten człowiek, tkanka rodzinna, społeczna, tudzież firmowa, w odpowiedni sposób funkcjonowali i byli stymulowani do rozwoju. Bo jeżeli chodzi o aspekt projektowania, to można zaprojektować to wszystko dla człowieka indywidualnego, stworzyć mu użytko- środowisko użytkowania domu. Można zrobić projekt dla firmy, w którym zarówno pracownicy, jak i klienci będą w odpowiedni sposób stymulowani do tego, żeby czuli się po prostu tam dobrze. I kwestia jest bardzo ważna. Współpraca ze mną opiera się na zaufaniu. Zaufanie jest kluczowe w tej dziedzinie, ponieważ tak jak się idzie przykładowo do okulisty, to my sami nie jesteśmy w stanie sobie wyleczyć oka, tylko zdajemy się na profesjonalizm, wiedzę i doświadczenie tego pana doktora, który wykonuje zabieg. Tak samo jeżeli chodzi o nową erę projektowania. Ja ręczę swoim imieniem, nazwiskiem, które mam tylko jedno i nie jestem w stanie go kupić, że jestem zdolny, jeżeli chodzi o wiedzę, świadomość i umiejętności do zaprojektowania zgodnego projektu, który będzie odpowiednio stymulować Państwa do rozwoju. Zatem przychodzicie Państwo do mnie, jeżeli będziecie mieli Państwo taką potrzebę. Ja jestem w stanie przygotować konkretny, specjalistyczny projekt, który będzie odpowiednio stymulować Państwa w odpowiedni sposób do tego, żeby elewować Państwa, Państwa życie. Jeżeli chodzi o resztę kanału. Kanał będzie posiadać wykłady. To wszystko będzie oczywiście pro bono. Każdy wykład będzie o czymś innym z tematyki projektowania nowej ery, tak samo rozmów przy kawie. Mam nadzieję, że z tego Centrum tak, że będziecie Państwo w stanie zdobyć odpowiednią wiedzę, gdzie na własny użytek będziecie mogli wdrożyć pewne rozwiązania w życie i zastosować to, żeby ulepszyć po prostu swoje bytowanie, bytowanie w danym środowisku. Jeżeli chodzi o moją autorską technikę, to tak, oczywiście mogę wykonywać projekty dla Państwa także specjalistyczne, ale to już jest kwestia indywidualna, jeżeli Państwo tego potrzebujecie. Mierzę się także z zamiarem otwarcia wykładów dla ludzi z branży, ale też osób spoza branży, czyli normalnych użytkowników przestrzeni, po to, żeby na potrzeby własne mogli dowiedzieć się jak najwięcej informacji, zdobyć wiedzę, która będzie niezbędna do tego, żeby holistycznie wytworzyć odpowiednie środowisko, które będzie stymulowało Państwa do rozwoju. To jest pierwszy wykład, pierwszy wykład zapoznawczy, pierwsze słowa o tej technice. Mam nadzieję, że dacie mi Państwo dozę zaufania, że uzyskam kredyt i będę w stanie przedstawić Państwu swoją wiedzę na temat nowych warunków, nowego podejścia do całego tematu i zainteresuję Was, co bardzo bym chciał, bo robię to przede wszystkim z serca, więc, więc i dla, dla, dla dobra społeczeństwa, ponieważ no to jest bardzo kluczowe, żeby przebywać w odpowiednim środowisku, ponieważ to potem wpływa na wszystkie aspekty życia codziennego, rodzinnego, społecznego, zawodowego. Dlatego jeżeli ja w jakiś sposób będę mógł przekazać tą wiedzę lub udzielić swojej pomocy i zmienić Państwa środowisko użytkowania lub nauczyć Państwa czegoś podczas wykładów, no to bardzo mi będzie miło i mam nadzieję, że to tylko przyniesie korzyść dla, dla Państwa, dla Państwa rodzin, dla Państwa bliskich, dla tkanki społecznej i dla całej cywilizacji, ponieważ jeżeli będziemy od skali przechodzić mikro do makro, to na pewno troszeczkę w lepszym świecie się obudzimy za jakiś czas. Na kanale będą totalne innowacje, nowości, absolutnie autorskie podejście do projektowania. Postaram się Państwa nie zawieść, ponieważ wychodzę z serca i z wielkim szacunkiem do Państwa i mam nadzieję, że uda mi się, ponieważ jest to misja.
Tak. Projektowanie nowej ery. Dlatego to jest pierwszy wykład. Jeszcze raz przepraszam za lekką tremę i lekki stres, ponieważ nigdy w życiu nie miałem do czynienia z, z takim indywidualnym publikowaniem treści i nagrań. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Następne odcinki z serca obiecuję, że będą o wiele bardziej mniej chaotyczne, czytelne, prostsze i już skupione na temat, czyli projektowanie, techniki, innowacje i sposoby tego, jak radzić sobie w naszych wnętrzach w taki sposób, żeby nas stymulować i poprawić jakość naszego życia. To jeszcze kilka słów na koniec właśnie. Zależy mi na tym, żeby poprawić, podkreślę, Państwa jakość życia, bliskich, społeczeństwa oraz sprawić, że Państwa życie poprzez tą nieruchomość, którą jestem w stanie zaprojektować lub Państwo jesteście w stanie zmienić po wykładach tudzież warsztatach, zapewni rozwój. Rozwój to jest kluczowa kwestia, którą chciałbym także poruszać w przyszłych wykładach. Postaram się robić kilka wykładów tygodniowo, bardzo merytorycznych. Mam nadzieję, że już z o wiele niższym poziomem stresu. I dziękuję w takim razie za uwagę. Prawdopodobnie mówi się tak, że proszę o subskrypcję i, i lajki i zapraszam na następne filmy. Dziękuję za, za, za wysłuchanie pierwszego wykładu o nowej erze projektowania. Pozdrawiam.